Witam bardzo serdecznie na kanale Żyworódka Grudziądz. Z tej strony kłaniam bardzo serdecznie. Chciałem wam już dzisiaj powiedzieć, że już powoli pomieszczenie dla gryzoni powoli już się zapełnia. Dzisiaj pojechały już gryzonie chomiki syryjskie, długowłose oraz koszatniczki i świnki morskie. W następnym transporcie pojadą szczury, myszy, będą wszystkie, całe towarzystwo zniknie z domu, z mojego pokoju, który hodowałem przedtem. Już będą wszyscy pojadą w nowe miejsce. Będę miał wszystkich, wszystkie zwierzaki w jednym miejscu, czyli ryby akwariowe, rośliny akwariowe, akcesorie, no i gryzonie będą, wszystkie będą w jednym miejscu. Oczywiście teraz wam pokażę wam wszystkie zdjęcia, jak teraz mają i na miejsce, bo nadal są w aquaterrarium. Na miejsce to jest 70 cm, a największe 90 cm. A więc zapraszam do oglądajcie dalej, oczywiście. A w tym momencie wam się już żegnam. Oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górze, o subskrypcji, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, oraz o komentarzu po filmikiem. Pozdrawiam serdecznie.